Znowu jadę bezdrożami, tak najbardziej lubię. Ciekawe, co to będzie, bo to jest jakiś parking przy drodze, więc nie wydaje mi się, żeby było to ciekawe miejsce, ale zobaczymy, no może. A no już jeszcze mam jedno w zapasie. Zobaczymy. <laughs> Droga się kończy, zamienia się w taką, jak widzicie. No trudno, jedziemy. Sunę już dwa kilometry takimi o bezdrożami. I jeszcze dwa przede mną, więc zapowiada się całkiem przyzwoicie. Patrzcie, kto mi na drodze stoi. Gdzie? Proszę bardzo. Nawet nie ucieka. Kurde. Patrzcie. Z tej strony ładna droga, z tej ładna droga. Ja muszę jechać tam, a, przy... a jechałem takimi popieprzonymi drogami. No ale tak mnie nawi prowadzi. O, i dojechałem, patrzcie. Miejscówka trochę oblegana, ale jak mnie mam, nikt tu na noc nie zostanie. Stoły zadaszenia są. Wejdę sobie zobaczyć. O, tędy tu wejdę, bo mi się nie chce tam dookoła iść. O, miejsce na ognicho, już mi ognisko rozpalają. Bardzo dobrze. Tam zobaczcie, są wychodki daleko. Także to fajne są miejsca właśnie. Fajne miejscóweczki można znaleźć. O, tutaj no zobaczcie, można ognicho rozpalić. Jest przygotowany chrust. A to jest jezioro Białe. Tak się zwie. Malutkie, ale zobaczcie, też można popływać sobie sprzętem wodnym. Mm. Tam sobie ludzie palą, niech se palą. Zmrok zapadnie, to wszyscy pouciekają. I zostanę sam. <laughs> O, patrzcie jaki. Cześć, przyjacielu. Nawet się nie przywitał. Bezczelny. A my na razie sobie posiedzimy, poczekamy, aż sobie pojadą wszyscy. <laughs> O, otworzę tak. Mm, mam ochotę na, na coś, co mi wykręci ryja. O. Starczy? Dobra, do mycia jeszcze będzie. No, tej wody. Piąteczka pójdzie jak nic. No, coś tu motorem jedzie. Ruch tu jak w Madrycie widzę, ale jak nie przyjedzie żaden kamper, to się wszyscy to stąd zmyją. Zapadnie noc. Także nie ma się co przejmować. A będę jadł swoje standardowe kimchi, które uwielbiam. Ryja wykręcę jak niemiłosiernie. O, o nie, kuźwa. To chyba nie będę sam, bo jedzie przyczepa. <laughs> No nic, trudno. O, a nie.
Dobra, jem i widzimy się później. Przejdę się zaraz tam, zobaczę, czy można wjeżdżać. Jak tak? Kurde, to może wjadę. I tak nieoczekiwana zmiana planu. Słuchajcie, jadę jeszcze dalej. Słońce, widzicie, jeszcze się nie chowa. Kurde, tyle ludzi się pozjeżdżało, dajcie spokój, to jakaś nasiadówka będzie wieczorna, ja nie lubię, kurczę, ja lubię być sam. dziesięć kilometrów stąd znalazłem inną miejscówkę, jadę szybko, zobaczę, żeby po nocy nie jeździć, zobaczymy. Znalazłem kolejne miejsce biwakowania, no ale ciekawe, czy tam nie będzie ludzi znowu, kurde, bo tutaj no, w sumie byli ludzie, ale kurczę, tak jakoś coś mi w tym miejscu nie leżało. Mam tak czasami, że niby wszystko jest ok, ludzie mi, mi nie przeszkadzają, ale coś było nie tak. Wiecie co? Wszystkie pola są zajęte. Wielką zaletą mobilnych domów jest to, że można spać wszędzie. A po co mi nad jeziorem? Tam jest to pole. Podjechałem tam. Ludzi pełno. Aczkolwiek dzisiaj w nocy ma być dwa albo trzy stopnie, także podejrzewam, że raczej tam spać nie będą, więc stanę sobie tutaj nieopodal. Jak widzicie, tu w tym oto miejscu, przed znakiem, tam nie mogę wjechać. Tu jest droga udostępniona w ogóle do ruchu publicznego, a ja sobie stanę tutaj i w razie czego mogę też tutaj spać. Jest zasięg L T E, więc nudzić się nie będę, coś tam sobie zawsze obejrzę, a i na spacer można pójść po lesie. I w ogóle tu jest fajna baza wypadowa do pojeżdżenia rowerem. Zobaczcie, samochodzik sobie tu będzie stał i mogę sobie wziąć rower i zobaczcie, jakie, jakie piękne drogi rowerowe można pośmigać. I tak zrobię. Powiem wam, że już się zaczyna robić chłodno, a tam stoją osobówki, to podejrzewam, że raczej się zwiną stamtąd. Tak, dobry plan, ale słuchajcie, zrobimy małą naprawę mojej perełki, bo mnie wkurza coś. Pokażę wam. Nie wiem jakim cudem. Zobaczcie. Zobaczcie, jak ten pas się pokiełbasił, kurde. Nie mogę go obkręcić, bo jak go obkręcam tutaj, żeby był prosto, no to tu się skręca i z kolei tu się skręci, nie? I tam, gdzie jest yy, napinacz pasa. Więc odkręcę tą śrubę, poodwijam to wszystko i, i będzie dobrze. Dobrze mieć zawsze ze sobą klucze. Daj mi śrubokręt. Kurde. O, lewą ręką to się fajnie robi. Dziewiętnastka. O. Dobra. O, idzie. To ma nie iść, kurde. Przepraszam, że jak pierdoła robię, ale w prawej ręce trzymam kamerę, a kręcę lewą, a jestem praworęczny. Mam wylaz. No i teraz o, odkręcimy sobie elegancko. Tu już był dawno zwinięty, kurde. I teraz jak to? Obojętnie jak widzę. I co jest, kuźwa? Gówno masz, nie umiesz kręcić.
Cyk, fuch. Można zwinąć. O, jest prościutki jak ta lala. Trochę się tutaj zrolował. No ale to nic. Ale przynajmniej jest już teraz prosto. No i dobra. No bardzo dobra robota. Warto mieć zawsze ze sobą właśnie klucze. Ja zawsze mam takie pierdyknięcie, zawsze od zarania dziejów, jak jeżdżę samochodami, mam pełno kluczy, jakichś drucików, tyrtytek. Nigdy nie wiadomo co, gdzie, jak, na co, po co się przyda. To są urządzenia mechaniczne, więc zawsze coś może się spierdzielić. Zobaczcie, jaka brudna niunia jest. Zobaczcie na to. Ale to nic, jutro pojedziemy na myjnię. Zawsze jak wracam z moich wojaży, jadę, zahaczam o myjnię i ją myję. Zobaczcie, tutaj żona mi zahaczyła, zdarła farbę i tutaj jest zrobione. Oczywiście to było wszystko robione, bo ono jest po, lakier, po blacharce. Takie ja też kupiłem. I są wstawione, ocynkowane te nadkola. No bo to jest do gołego starte, będę to poprawiał jeszcze. To też mi połamała, kurczę. Płakałem, kurde, prawie jak dziecko. Mówię wam. Zaraz trafik się sprzeda. Mam nadzieję, że szybko się sprzeda. To kupuję nowe opony. I kupię znowu Yokohamy, bo byłem z nich bardzo zadowolony. Bardzo dobra trakcja właśnie na takich drogach, nierównościach. Chociaż i tak powiem wam, że ten czołg <laughs> jedzie naprawdę wszędzie. Naprawdę wszędzie. Jest wyżej zawieszony niż trafik. I w takie bezdroża, jakieś błoto, wysokie coś tego, jest zarąbista sprawa. A tutaj w ogóle jeszcze bardzo prosto się podnosi zawieszenie, jakbym chciał jeszcze wyżej. Bo jak zapewne wiecie, te czwórki z przodu nie mają sprężyn typowych kolumn MacPhersona, tylko mają drążki skrętne i przykręcając sobie śrubę można po prostu podnosić wyżej, niżej. <laughs> Są takie patenty, już widziałem. Z tyłu oczywiście są sprężyny, które też można albo wymienić, albo porobić podkładki pod ten. I ludzie robią go wysoko. Ale ja uważam, że nie jest to potrzebne, bo i tak jest wysoko zawieszone. Tam normalnie można wejść bez, podnos- bez tego. Bez podnoszenia auta i cokolwiek porobić. Zwłaszcza, że tutaj próg, za progiem jest jeszcze tak, o tam, nie? Dużo miejsca pod spodem, także no i wszystko jest na wierzchu. Drążki do zmiany biegów tam, czy nagrzewnica, wszystko jest na wierzchu, nie jakieś obudowane gówna, kurcze, jak w tych nowoczesnych samochodach. Dobra, ale to tyle. Podelektujmy się naturą. Pięknie tu jest, piknie. Patrzcie, jaki pustostan tu stoi. Tam jakiś ziomek idzie. Kurde, no nie widzicie mnie, słuchajcie, za wygonili mnie, kurde, stamtąd gdzie stałem. No zaraz się wszystkiego, wszystko wam powiem, jak dojadę na miejscówkę. Niestety nie mogę nic znaleźć, bo wszystko jest do dupy, ale zaraz wam wszystko opowiem. No to siemanno, słuchajcie. Już wam opowiadam, co jest grane. Śpię w miejscu, o, po prostu przy drodze. Przy drodze jest taki zaja- zajazd, co prawda jest bardzo fajnie, zaraz wyjdziemy, to wam pokażę. Jest zadaszenie, tam sobie mogę posiłek, ławeczka, można sobie usiąść.
Co się stało? Słuchajcie, byłem na poprzedniej miejscówce, to pan, to no byłem fajny las na, w lesie, elegancko, fajnie by się spało. Przyjechał pan leśniczy, jakiś, jakiś tam służbista jak zwykle, ja mam gdzieś pecha do służbistów i powiedział, że ja tam nie mogę stać. Mogę stać tylko w miejscach wyznaczonych. No zgadza się. Tak jest w regulaminach lasów państwowych, poszczególnych gmin tak samo. Ale no, umówmy się, no co ja, czym ja szkodzę, że ja sobie stoję? Mówię, może czekam, aż tamci pojadą, może, a tu nie wolno stać. Taki, wiecie, służbista. No nie będę się kłócił, tak? Wziąłem, pojechałem. Znalazłem sobie taką miejscóweczkę gdzie indziej. Pożal się Boże, do niczego się nie nadawało, tam nawet nie można było samochodem zjechać, gdzieś tam w chaszczach, masakra. Nie, mówię, to po drodze to mijałem, pamiętam, że tutaj było. To sobie tutaj przenocuję. Dla mnie to nie ma żadnej różnicy, słuchajcie. Jestem przy głównej drodze, ale ma mało uczęszczana. Jak słyszycie, cisza jest, w ogóle samochody nie przyjeżdżają. Co jakiś czas przemknie jakiś samochód. Jak mówię, mnie to nie przeszkadza. W końcu trzeba... Kurde, zobaczcie, która godzina jest. dwudziesta pierwsza, a jeszcze nie mam ani łyczka piwa w ustach. <laughs> A mam dla was dzisiaj znowu dwie degustacje, także blacik już gotowy, zaraz będziemy degustować. Tylko chodźcie na zewnątrz, to wam pokażę, co tam, jak tam tam wygląda. Patrzcie, takie coś. Widzicie? O, pięk, patrzcie, piękny daszek. Ławeczka trochę zasyfiona, jak to zwykle była w tym. Wysłowić się nie mogę. Pić mi się chce, suszy mnie jak cholera. No teraz akurat samochody jeżdżą. Czekajcie, zgaszę, żeby nie było widać. O. <laughs> Przy głównej drodze. To jest, ale atrakcja, Marcin! Zajebiście! Nie, nie ma być atrakcyjnie, tylko mam się przespać. Atrakcje w nocy nie są... Nie ma żadnych atrakcji w nocy, więc co to zrobić? O, patrzcie, takie o, coś, widzicie? Typowy taki zajazd, o. Jakiś nadleci... Jesteśmy w nadleśnictwie, Nadleśnictwo Różańsko. No, tak sobie będę spał, tak sobie stoję dzisiaj. To będzie nocleg przy drodze. W samochodzie nie jest tak głośno, a zresztą mam koreczki, jakby trzeba było zastosować. W koreczkach już spałem nieraz, jak na nocki chodziłem, także <laughs> trzeba było, bo dzieciaki szalały, to jestem przyzwyczajony. No ale zarąbiste to jest, nie? Rano sobie zrobię jak, jakieś piękne śniadanko, a teraz obiekt monitorowany, widzicie? Idę teraz do środka i testujemy piwerko. Zostaję tutaj, już nigdzie nie jeżdżę. Muszę wam powiedzieć, że ja poniekąd strasznie się cieszę i <laughs> zmieniam miejscówki z tego powodu też, żeby się przejechać samochodem. No, mam to samo, słuchajcie, co z rowerami, bo może nie wszyscy wiedzą na tym kanale, subskrybenci tego kanału, że też jestem miłośnikiem rowerów elektrycznych, tak potocznie nazwanych, bo to są rowery ze wspomaganiem elektrycznym, a nie samoelektryczne. To jest złe stwierdzenie. Jestem fanem, posiadam chyba z pięć czy sześć rowerów, już teraz nie pamiętam dokładnie. Testowałem już praktycznie nie jeden napęd. Centralny, najbardziej popularny centralny z różnymi mocami.
W przednim, w tylnym kole, no najróżniejsze, bo jestem po prostu, no jestem miłośnikiem tego. Bardzo lubię jeździć rowerami elektrycznymi i to nie ma nic wspólnego z lenistwem. To jest po prostu... Kto wsiądzie na rower elektryczny, u, przyjmijmy taką nazwę, kto wsiądzie na rower elektryczny raz, to się zakocha i zapadnie na chorobę tak zwaną watowicę, czyli będzie chciał jeszcze, jeszcze więcej, więcej, więcej mocy. Rower elektryczny to jest po prostu fajna rzecz, gdzie to nie chodzi o to, że się oszukuje, bo też się z takimi stwierdzeniami spotkałem, że to oszustwo na rowerze elektrycznym. Nie! Oszustwo by było, gdybym robił kondycję jakąś, nie wiem, ćwiczył gdzieś, czy wyścigał się z kimś i potajemnie używał elektrycznego wspomagania, no to tak. A tu chodzi o zupełnie coś innego. Ja na przykład bardzo lubię jeździć rowerem, ale niekoniecznie lubię się męczyć na tym rowerze. Nie potrzebuję budować kondycji, bo, bo uważam, że nie jest to do niczego potrzebne. Lubię tylko turystycznie jeździć, a dzięki wspomaganiu elektrycznemu mogę jeździć dalej i szybciej i więcej zwiedzić. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Jak kogoś interesują rowery elektryczne albo chciałby zgłębić ten temat, to zapraszam na kanał MarcelBike. Tam właśnie mam wszystko zaprezentowane i współpracuję też z jedną firmą, dzięki której możecie taniej kupić zestawy, macie kody rabatowe i te sprawy. Zapraszam, MarcelBike. Dobra, słuchajcie, yy, <laughs> właśnie i wracając właśnie do tego, to jest taka druga moja miłość. Ja strasznie lubię, może to wydawać się śmieszne. Samochód to samochód, ten czy ten, nie ma różnicy. Nic błęd, bardziej mylnego. Nie wiem, co ma T cztery w sobie, ale tym samochodem po prostu się chce jeździć. Fajnie się tym jeździ, naprawdę. Jest to technologia, stara motoryzacja, czuję się w nim jak czołgu bym <laughs> siedział, naprawdę. Wszędzie wjeżdża, nie ma żadnego problemu. No, na pewno jest głośniej niż w nowych konstrukcjach, ale mniej plastikowo. Wierzcie mi, jest mniej plastikowo, czuć, że jakość tych materiałów, bo moja T cztery jest rocznik dziewięćdziesiąt sześć, to lata dziewięćdziesiąte, tam była zupełnie inna jakość wykonania. Zobaczcie te stare Golfy albo coś tam. Nie chodzi mi o rdzewienie w tym wypadku. Nie chodzi, tylko chodzi o samo wykonanie, pancerność silników, wykonanie plastikowych wykończeń. No, no coś w tym jest. Coś w tym jest. Możecie się ze mną zgodzić lub nie. Hm. Trudno. Dobra, słuchajcie, będziemy testować piwerko. Kufelek jest. Dobra, wyciągnijmy tu jakieś piwerko, bo już mnie tak suszy dzisiaj. Co my tu mamy? Dobra, tu jest jakieś. O! Może być. Dalej kultywujemy tradycję ukraińskich piw. <laughs> Nie, no żartuję. Testujemy ukraińskie piwa, bo właśnie takie chciałem. A tutaj zdaje się, nawet nie czytam, ale widzę po mętności tego piwa, że to jest chyba pszeniczne. Nawet jest napisane cyrylicą pszeniczne, co kto się uczył rosyjskiego, to wie. Ja tu gdzieś jest po polsku też. Tak, piwo pszeniczne jasne, pasteryzowane, wyprodukowano na Ukrainie. Alkoholu cztery przecinek osiem.
Jeszcze raz powtórzę, w poprzednim odcinku powtarzałem, te piwa są stosunkowo tanie, jeżeli chodzi. Oczywiście nie są to kraftowe piwa, tak mi się przynajmniej wydaje. To są po prostu regularne piwa ukraińskie, które są produkowane. O Jezus, na Ukrainie. No to teraz będziesz miał wstrząśnięte. Na pewno będzie mi smakować, bo jak, bo jak pewnie wiecie, ja jestem miłośnikiem pszenicznych piw, także... Ach, nie strzeliło. Jest na szczęście zimne. Lodóweczka trzyma już drugi dzień. Dobra, lejemy, lejemy, zobaczymy, co to będzie. Mętne, jak przystało na pszeniczne piwo. O, proszę bardzo, jaka piękna, piękna pianka. Mętność tego piwa jest, jest, jest bledsze na przykład niż, porównam teraz do komercyjnych piw, takich jak książęce na przykład pszeniczne. Jest bardziej takie mętne. Znaczy jest bardziej takie jasno-żółte. O, nie mętne. Mętność jest taka... Mętność jest przezroczysta. Widać drugi koniec kufla, że tak powiem. Próbujemy. No pachnie jak pszeniczne. Bardzo dobre piwo. Powiem, że bardzo dobre piwo, naprawdę. W smaku bardzo przypomina mi piwo, wy oczywiście nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, ale przypomina mi pszeniczne piwo z naszego szczecińskiego, tak zwanego, tak się nazywa, Nowy Browar. Tam serwują kraftowe piwa, tylko i wyłącznie taki pubik jest z kraftowym piwem i to smakuje prawie identycznie. Wierzcie mi, piwa pszeniczne potrafią być przeróżne, przeróżne smaki. Na przykład mamy taki inny pub w Szczecinie, Stara Komenda się nazywa, a nazywa się dlatego Stara Komenda, bo jest zlokalizowany w Starej Komendzie. I tam też serwują właśnie pszeniczne, który ma, słuchajcie, przepiękny pomarańczowy kolor. Jakby ktoś nie wiedział, że to piwo, to by powiedział, że to jest sok pomarańczowy. Taki miał kolor i odcień na pierwszy rzut oka. Nie to jak te, to jest takie mętne. Jak ktoś lubi pszeniczne, to spróbujcie sobie, jakby ktoś chciał, to takie piwerko pszeniczne. Spróbujcie sobie, bo naprawdę warto. Warto w ogóle próbować różne piwa, bo piwo piwu nie jest równo, a smaków jest naprawdę, słuchajcie, tysiące, tysiące, tysiące. I jak wam gwarantuję, że w każdym moim odcinku przetestujemy jakieś piwa, bo tego jest po prostu od cholery. Ja oprócz piw pszenicznych uwielbiam piwa kwaśne. Wszelkiego rodzaju piwa kwaśne. Wiem, to jest dla e, koneserów, że tak powiem, bo można kwaśne piwa się albo lubi, albo się nienawidzi. Ja uwielbiam, po prostu uwielbiam i nie mówię tu na przykład o takich kwaśnych piwach jak garaż albo coś takiego. Nie, nie, nie. Garaż jest, to jest czysta chemia, nie? Czy tam grejpfrutowy, czy tam jakiś, nie wiem, cytrynowy, on jeszcze cytrynowy jest najlepszy, ale to wypije się jeden i ma taki się osad na języku, jakby czy, czy kwasek cytrynowy sobie wziął. To jest, bo to jest komercja, nie? To jest komercyjne gówno, ale spróbujcie sobie kraftowych piw kwaśnych. Zupełnie inna sprawa. Chodzę na przykład na takie kwaśne piwa do pubu, Ceski Film się nazywa u nas też. Też właśnie serwują kraftowe piwa. Właśnie fajnie w tych kraftowych piwiarniach jest to, że na przykład nie wiecie co, jakie piwo dane smakuje, no to oczywiście wam próbkę dają.
Chodzimy do pubu, który nazywa się Office. Typowo kraftowy, zawsze mają swoje piwerka, fajny człowiek tam sprzedaje, zawsze można pogadać, zawsze popróbować nowych piw. Zmieniają się w menu te piwa. No, wiadomo, kraftowe piwa nie są tanie, one są, no trochę kosztują, ale naprawdę, jeżeli, nie mówię, żebyście chodzili codziennie, nie? Ale jak już jesteście w tym pubie, to popróbujcie sobie różnych kraftowych piw, bo jest zupełnie inny smak. Oho! E zero osiem. Zgasło mi Webasto. <laughs> Czyli znowu bańka, zobaczcie, o. Zobaczcie. Widzicie? E zero osiem. A to oznacza, że bańka powietrza dostała się w wężyku i płomień zgasł. Wygasimy, włączymy jeszcze raz i odpali. Nie wiem czemu tam się kurczę co jakiś czas bańka powietrza, nie wiem czy się cofa. Ja wiem co ja muszę zrobić. Ja zastosowałem jeden zaworek zwrotny, no włącza się awaryjnie. Wyłączy się, zaraz włączę, zadziała. Zastosowałem zaworek zwrotny tylko na pompkę do Webasta, ale muszę zastosować zaworek zwrotny też do przed filtrem paliwa do silnika. Tak zrobię, mniej więcej zrobię. Kupię zaworek, wsadzę i po prostu mi się to wydaje, tamtędy się jakoś powietrze dostaje. No nic, nieważne. Także mówię, zachęcam Was do próbowania kraftowych piw, bo naprawdę warto. Patrzcie, jak tu ciemno. Uch, ciemno wszędzie, coś to będzie. Ale daje jazzu ta latarka. Jakby ktoś chciał Armeteka, latarkę kupić, bo to jest ar-, yy, latarka Armeteka. Kodzik znajdziecie w opisie filmu. Macie zawsze zniżkę na zakup. No powiem Wam, że latareczki są zarąbiste. To jest akurat Wizard C dwa Pro. To jakby ktoś chciał, to link w opisie, macie wszystko, ale znajdziecie. Słuchajcie, jest masakrycznie zimno. Uff, dobra, spinkalam do środka, bo to nie ma co. O Jezu, jak zmarzam. No dzisiaj, słuchajcie, w nocy ma być... Ma być... Ała! Ale sobie przycisnąłem rękę. Ała! Paznokcie sobie do fotela przycisnąłem. Dzisiaj ma być trzy chyba czy cztery stopnie w nocy. No i już czuć para leci z ust jak cholera. Także już czuć, że będzie zimniasto, zimniasto. Zaraz się włączę z nowym testem ostatniego dzisiaj piwa, bo chcę tak po dwa piwka na odcinek testować. Wiem, że może niektórym się to nie podoba, ale ja po prostu jestem smakoszem piwa i będę to robił. Tak. Wiecie, jakimś alkoholikiem nie jestem, nie piję na co dzień piwa, tylko właśnie na wyjazdach, nie? Ale jak już piję piwo, to staram się pić jakieś lepsze. Czasem się zdarzy, że piję normalną sieciówkę, ale przeważnie staram się pić jakieś piwa lepszej jakości. No to <laughs> te pewnie nie są lepszej jakości, bo to są pewnie standardowe piwa ukraińskie na Ukrainie sprzedawane. Ale wiecie, w Polsce to jest takie egzotyczne, nie? Więc dlatego testuję sobie takie. A te bardzo polubiłem na jednym z ostatnich odcinków właśnie. Dzisiejszą biesiadę to skończymy późno w nocy. Mamy godzinę w tej chwili dwudziesta trzecia trzydzieści sześć.
A mi się w ogóle spać nie chce. Dobra, słuchajcie, mamy dzisiaj ostatnie piwerko. To jest piwerko, słuchajcie, klasyczny pils. Klasyczny pils, oczywiście ukraiński. Obolon się nazywa piwo. Obolon Premium. <laughs> Każdy jakiś tani sikacz na Ukrainie. No nieważne. Piwo jest produkowane w Kijowie. Także mamy piwerko ze stolicy Ukrainy. Coż mogę powiedzieć o tym piwie? pięć procent alko. No i tyle. Pils. Po prostu pils. Otwieramy. Piwo jasne. Cyk, Marcin, kup sobie w końcu otwieracz. A tam po co? Zbędny bagaż. Musimy jak najmniej miejsca zajmować w moim kamperze, także... Dobra, pieprzysz głupoty. Dobra, lejemy, słuchajcie. Piwo jaśniutkie, jak to w pilsach bywa. Powiem wam, że zacząłem, zakochałem się w pilsach, bo to jest jednak fajne, lekkie piwo. Ja nie lubię takich hardkorów jak portery albo coś takiego. Aczkolwiek też będę je testował dla was specjalnie. Żebyście widzieli, jak krzywie ryja przy ich piciu. <laughs> Raz miałem okazję pić Risa. Risa to jest Russian Imperial Stout. O Boże, tak gorzkiego piwa to ja w życiu nie piłem, naprawdę. Masakra. Zobaczcie, piweczko jaśniutkie, jak siki Weroniki, nie obrażając Weronik oczywiście. No dobra, próbujemy. No zapachu to nic nie będę mówił, bo pilsy czy tam te inne wszystkie smakują, zapachy są takie same. Jak są piweczka jakieś, wiecie, I P A na przykład, to które mają aromaty owocowe, to bardzo ładnie pachną. A pilsy pszeniczne, wszystkie pachną tak samo, jak dla mnie przynajmniej. Wiem, że się nie zgodzą niektórzy ze mną, ale dla mnie tak jest. Kurde, pijąc pilsy, słuchajcie, one się nic nie wyróżniają generalnie. To są takie dla mnie, to są takie lekkie piwa, bardzo lekkie, no. Co mi tutaj znowu, znowu mi kurde telefon przeszkadza, jak coś nagrywam zawsze. Siedzę, oglądam film, nic. Zaczynam nagrywać, pimim, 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 co chwilę. Tak samo mam w domu, jak nagrywam coś. Znaczy, jak nie nagrywam, siedzę sobie w ogródku, tam coś jakieś porządkuję rzeczy albo coś robię. Cisza. Zaczynam nagrywać, to sąsiad piłuje, następny rąbie, tam jakiś napierdziela czymś, tu włączy kosiarkę. No tak mam. Tak jest zawsze. I nie tylko ja tak mam. To jest złośliwość rzeczy martwych i prawo Murphy'ego dodatkowo do tego wszystkiego. To była ostatnia degustacja dzisiejszego wieczoru. Także zdrowie wasze, moi drodzy. Naprawdę szanuję moich widzów i wznoszę za was toast.
Przyszła pora na spanie. Słuchajcie, mamy pierwsza dwadzieścia jeden. No dzisiaj trochę posiedziałem. Może jeszcze jutro coś wykombinuję, gdzieś pojedziemy, zobaczymy. Nie wiem, zobaczę. Jak nigdy posiedziałem do pierwszej dwadzieścia. Także widzimy się rano. Trzymajcie się. Do jutra.